A w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o temacie wypoczynku i urlopu. I co prawda nie jest to temat bezpośrednio urodowy, aczkolwiek jest to temat, który cudownie działa na naszą głowę. Także jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak wypoczynek i urlopowanie wpływa na jakość Twojej skóry, aby wyglądać 10 lat młodziej, to zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. Cześć kochani, z tej strony 40 bez botoksu, a w zasadzie już 41-latka bez botoksu. Powinnam zmienić nazwę tego kanału, ale myślę, że nie brzmi zbyt fonetycznie, więc na razie przez chyba kolejne 9 lat, o ile wytrzymam, zostaje 40 bez botoksu. Przyznam szczerze, że przez chwilę zastanawiałam się, czy robić dla Was teraz na tym etapie tego kanału taki odcinek, ale stwierdziłam, że jestem krótko przed urlopem, a może nawet będę publikować ten odcinek, kiedy już będę na urlopie. Także temat urlopowania jest bardzo aktualny, dlatego też opowiem Ci, jak urlop cudownie wpływa na stan naszej skóry. I ja zastanawiałam się, czy w ogóle robić dla Was taki odcinek o moich podróżach solo, ponieważ teraz wybieram się na trzecią taką podróż. Podróż solo, czyli taka samodzielna podróż bez żadnej koleżanki, bez żadnego towarzysza, bez żadnego faceta. Na taką podróż solo wybrałam się już 2 razy w moim życiu i były to takie miejsca jak Filipiny w 2023 roku i Indonezja w 2024 roku. I dlaczego postanowiłam Wam powiedzieć o moich podróżach na kanale urodowym? Ponieważ to, w jaki sposób moja skóra wyglądała w zeszłym roku po podróży na Bali, było dla mnie dosyć mocno szokujące. Słuchajcie, ja na Bali leciałam jakieś 30 godzin z wieloma przesiadkami, z wieloma przygodami w bardzo niekomfortowym samolocie i generalnie bez jedzenia, bez picia i wiecie jak to jest, również bez spania. Ponieważ warunki w samolocie były tak tragiczne, że nie zmrużyłam nawet oka. I pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam w obu tych przypadkach zaraz po odespaniu, oprócz tego, że poszłam do restauracji i zamówiłam moje ulubione jedzenie i rozkoszowałam się moimi ulubionymi naturalnymi sokami, jest również to, że skorzystałam z usługi masażu. I co jest wspaniałym atutem takich krajów azjatyckich, to właśnie różnorodność jedzenia. Jedzenie, którego brakuje u nas w Europie, czy przede wszystkim w Polsce, ponieważ to, co my mamy tutaj w Polsce i co nazywamy owocami morza, koło owoców morza nawet nie leżało, więc ja uwielbiam moje podróże do takich egzotycznych krajów, ponieważ po pierwsze mają wyśmienite jedzenie, które jest przygotowane w fantastyczny sposób pod nas, pod turystów, czyli w zasadzie możesz sobie wybrać intensywność smaku, możesz zdecydować praktycznie o każdym składniku, który znajdzie się na Twoim talerzu. Myślę, że nie mamy takiego komfortu, jeżeli chodzi o Europę, a na pewno nie mamy takiego komfortu, jeżeli chodzi o polskie restauracje, ponieważ przychodząc do polskiej restauracji masz kartę dań, w której są dane potrawy I jakakolwiek zmiana czy modyfikacja nie jest zbyt mile widziana, podczas gdy w takich krajach azjatyckich to sobie właśnie cenię najbardziej, że tam można wybierać i przebierać do woli i nikt nawet krzywo się na Ciebie nie spojrzy. Oni są do tego przyzwyczajeni. Dla nich liczy się biznes i to, żeby turysta był zadowolony. Dlatego właśnie jedzenie wygrywa, jeżeli chodzi o kraje azjatyckie i to jest właśnie kierunek, który wybieram na swoje podróże najczęściej. Ja zauważyłam taką ogromną zmianę, kiedy właśnie wróciłam z tej Indonezji w zeszłym roku i zobaczyłam, jak bardzo straciłam całą wodę, która gromadziła się w moim organizmie. I trudno mi powiedzieć, czy jest to kwestia jedzenia, czy świeżego powietrza, czy wypoczynku, czy tego, że nie miałam żadnych stresów, a może wszystko naraz poniekąd. Ale widząc to, jak wyglądało moje ciało po tym urlopie, gdzie zwykle przybieramy na wadze, i zaczęłam właśnie analizować, co wpłynęło, że czułam się tak dobrze. I jeżeli chodzi o moją podróż na Bali, bo może bardziej na tej ostatniej podróży się skupię, dlatego że ta podróż trwała aż miesiąc. Praktycznie nie spożywałam tam żadnego mięsa, ponieważ raz, że nie jestem wielką fanką mięsa, jeżeli chodzi o mięso, to jem tylko piersi z kurczaka, a tam piersi z kurczaka, a w zasadzie to, jak wygląda sam kurczak, zupełnie różni się od tego, jak wygląda taki kurczak w Europie. Ma on też inny smak, w związku z tym zdecydowałam się praktycznie zrezygnować z mięsa i jadłam tylko warzywa i owoce. Nie zrezygnowałam z moich ulubionych jajek, ale to Wam opowiem może więcej w odcinku właśnie o odżywianiu. Piłam też dużo wyciskanych soków i generalnie jadłam dosyć zdrowo, chociaż jak to bywa na wakacjach, nie ograniczałam się w żaden sposób z ilością jedzenia. Jadłam również lody, desery i w zasadzie w żaden sposób nie skupiałam się na liczeniu kalorii czy nie zastanawiałam się nad tym, co jem. A mimo to przyjechałam szczuplejsza i w bardzo dobrej formie. I przyznam Wam się, że przez miesiąc nie zaliczyłam ani jednego treningu na wakacjach, ponieważ uważam, że czas wakacji to jest czas odpoczynku i nasze ciało również musi się wtedy zregenerować, dlatego nie chodziłam na siłownię. Jedyną moją aktywnością fizyczną to było chodzenie i było tego chodzenia całkiem sporo, ale myślę, że największa zmiana nastąpiła właśnie tutaj w głowie. Ja czułam się totalnie zrelaksowana po takim miesięcznym urlopie. Zdystansowałam się dosłownie do wszystkiego, ponieważ miałam wtedy bardzo dużo różnych problemów w moim życiu i moje wakacje, mój urlop stał pod wielkim znakiem zapytania. Nie wiedziałam też, czy moje finanse mi na to pozwolą, więc dlatego zorganizowałam sobie taki wyjazd totalnie na własną rękę. I właśnie jeżeli chcielibyście, żebym nagrała dla Was taki odcinek typowo o mojej podróży do Indonezji, żeby Wam opowiedzieć, co i w jaki sposób organizowałam i jak podróżuje się po 40 będąc solo, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, bo bardzo chętnie Wam opowiem o tej podróży. A wracając do tematu mojego urlopu, wiedziałam, że tym razem musi być to taki dłuższy urlop i zawsze marzyłam o tym, żeby mieć taki miesiąc w roku, żeby móc wyjechać i zapomnieć o wszystkich problemach. I takie planowanie wakacji też bywa bardzo stresujące, ponieważ miałam taką sytuację właśnie, kiedy leciałam na Filipiny, że jeden z lotów został odwołany, więc wszystkie inne dalsze loty też mi się posypały. 2 dni przed wylotem musiałam szukać sobie zupełnie innego lotu. Dlatego już będąc na takim urlopie, ja się staram totalnie wyłączyć od wszelkich problemów. Wyłączam swój polski telefon i nagle włącza mi się taki tryb podróżniczy i ja zaczynam żyć zupełnie inaczej. I nie wiem, jak to działa, ale nagle z osoby bardzo introwertycznej i zamkniętej w sobie ja staję się osobą ekstrawertyczną, która zagaduje do ludzi i w Polsce takie coś absolutnie mi się nie zdarza, natomiast za granicą te nawiązywanie znajomości przychodzi znacznie łatwiej. Bardzo lubię ten cały proces tego przygotowania, szukania tych wszystkich okazji, a później to, że wszystko jest dla mnie jedną wielką niespodzianką. I ta właśnie moja ostatnia podróż do Indonezji odmłodziła mnie o dobre kilka lat. I naprawdę tutaj nie ściemniam, ponieważ zmiana była zauważalna, zauważali tą zmianę inni ludzie. Ja nie wiem, może jest to jakaś taka magia urlopu, że po prostu my się czujemy bardziej wypoczęci, bardziej atrakcyjni również przez to, że na przykład nasze ciało jest opalone. Ja zdecydowanie czułam się smuklejsza, bardziej wypoczęta, w związku z tym również bardziej zadowolona z życia. I dla mnie jest to taka najlepsza terapia, jeżeli chodzi o depresję i na ten temat też chciałabym Wam troszeczkę więcej powiedzieć w moich następnych odcinkach, więc dajcie znać, czy ten temat również Was interesuje, ponieważ planuję zrobić taki właśnie odcinek, jak sobie radzić z depresją. I dajcie też znać, czy chcielibyście na tym kanale zobaczyć takiego zupełnie naturalnego vloga nakręconego telefonem właśnie z Indonezji 2024. I jeszcze chciałam wspomnieć w moim odcinku o tej podróży na Bali, ponieważ wspomniałam Wam w jednym z poprzednich odcinków o moich spacerach i o praktykowaniu jakby mojej wdzięczności. I myślę, że to, w jaki sposób ludzie tam żyją, w jaki sposób są wdzięczni za wszystko, co mają, a mają bardzo niewiele, ale mają cudowne jedzenie, mają cudowne rodziny, mają przepiękne widoki. I to właśnie obcowanie z naturą, obcowanie z naturalnym słońcem, dostarczanie mojemu ciału tej dawki witaminy D sprawiło, że byłam znacznie szczęśliwsza i można by to było porównać do takiego stanu zakochania, kiedy człowiek po prostu promienieje. Albo wiecie, kiedy czasami patrzymy na panny młode, które tak bardzo czekały na ten wyjątkowy dzień w swoim życiu i możemy powiedzieć z całą pewnością, że one w tym dniu promienieją. I to jest właśnie taki rodzaj energii, gdzie my jako kobiety czujemy się piękne w danym wyjątkowym dniu. I ja podobnie czułam się przez cały miesiąc swoich wakacji, będąc w Indonezji. Zdecydowanie był to najcudowniejszy, najwspanialszy urlop mojego życia. I często, kiedy jestem w Polsce i moje finanse nie układają się tak, jakbym chciała, czy praca nie idzie tak, jakbym chciała, bo czasami jest mi również ciężko wygospodarować aż miesiąc urlopu, żeby pojechać w jednym czasie, to wtedy sobie myślę, że to wszystko nie ma sensu, ale kiedy wracam myślami do tamtych chwil, kiedy byłam tam, kiedy czułam to słońce, kiedy czułam ten powiew wiatru, kiedy byłam na tych wspaniałych, piaszczystych plażach, to były dla mnie to tak niesamowite momenty i tak bardzo dodające energii i tak bardzo pobudzające do życia, że szybko odganiam te myśli, że będzie ciężko zorganizować kolejny wyjazd, czy załatwić sobie tak długo wolne, czy też nazbierać odpowiedni budżet na takie wakacje. Także, kochani, ja Wam bardzo polecam właśnie takie urlopy, taki dłuższy wypoczynek solo. I to jest naprawdę cudowny sposób, który działa, który jest mega odmładzający i przede wszystkim wspaniale, fantastycznie wręcz działa na naszą psychikę. I te cudowne zabiegi spa, z których możecie korzystać na takich wyjazdach, a zwłaszcza jak planujecie swoją podróż do krajów azjatyckich, gdzie takie zabiegi są śmiesznie tanie, więc możecie z takich masażów korzystać nawet codziennie. Ja czasami chodziłam nawet codziennie na taki masaż stóp, który kosztował, nie wiem, 20, 30, 50 zł, więc są to rewelacyjne sposoby na rozładowanie napięcia. I podsumowując, cudowne, naturalne, bez żadnej chemii, świeże jedzenie, fantastyczne soki ze świeżo wyciskanych owoców, zabiegi spa, które są śmiesznie tanie, ale przede wszystkim ten klimat, to słońce, witamina D, która wpływa cudownie na stan naszej skóry, to, że jesteśmy wypoczęte, zrelaksowane, wyspane, bo często też dystansując się do naszych problemów, odcinając się od nich, okazuje się nagle, że my nie mamy żadnego problemu ze snem, więc nawet mniejsze ilości godzin w tak cudownych i rajskich warunkach sprawia, że czujemy się totalnie wyspani. Dlatego wszystkie te rzeczy miały ogromny wpływ na moje samopoczucie i na wygląd mojej skóry. Dlatego w tym odcinku chciałabym Was serdecznie zachęcić do podróżowania właśnie, do oczyszczania Waszej głowy takimi naturalnymi sposobami. A jeżeli chciałbyś, chciałabyś poznać moje inne sposoby na radzenie sobie z depresją, to zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, a znajdziesz mnie również na Instagramie jako 40 bez botoksu. Kochani, ja się z Wami żegnam cieplutko, odcinki na kanale będą ukazywać się regularnie. Ja się z Wami dzisiaj już żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!